Czy wiesz, że Twoi przodkowie pozostawili w Tobie ślady? O tym mówi epigenetyka, czyli przekaz transgeneracyjny. Przekaz transgeneracyjny to są zapisy, które nosimy w sobie i bazujemy na nich w naszym obecnym życiu, chociaż te wzorce, te zapisy nie pochodzą od nas, ponieważ nasze życie nie zaczęło się tylko od nas i na nas się nie kończy i nie zaczyna. To, co przeszli nasi przodkowie, jakieś ich przeżycia, doznania, które powiedzmy sobie nie zostały w pewien sposób przeżyte, wyrównane, zamknięte, my możemy w swoim życiu nieświadomie kontynuować w postaci pewnych wzorców przekonań, które są ukryte bardzo głęboko w nieświadomości, w naszej pamięci komórkowej, ale my z nich wciąż korzystamy i według nich, według tych reguł, tych wzorców żyjemy. I to na przykład może być taki etos, że na przykład problem z mówieniem prawdy, z wysławianiem się, bo nasi przodkowie doświadczyli takiej sytuacji, że mówienie prawdy groziło śmiercią. I teraz my możemy mieć ten lęk, te emocje zapisane w ciele, te przekonania i z jakiegoś niewyjaśnionego dla nas świadomego tutaj powodu nie mówimy do końca tego, co chcielibyśmy powiedzieć, czyli tej własnej prawdy, bo nieświadomie boimy się, że spotka nas za to kara.